Halo, halo, dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku Zasilacza. Piotruś, jakie nastawienie na odcinek?
Całkiem pozytywnie do trudnego tematu.
Okej, dzisiaj będziemy mówić o przebaczeniu i w ogóle przebaczenie to jest coś takiego, co myślę, że moglibyśmy z powodzeniem powiedzieć, że jest jednym z fundamentalnych zagadnień w chrześcijaństwie i czymś, co sprawia, że chrześcijanin może być kimś naprawdę niezwykłym. Czymś takim wyróżniającym nas z tłumu, jeśli tak można rzec. Zaczynając od Jezusa, który przebacza i całej Ewangelii z przebaczeniem związanej, idąc aż do człowieka, który jako ten, który przyjął przebaczenie, teraz ma przebaczać tak, jak jemu przebaczono.
No, to jest to, co czyni chyba właśnie to naczynie złotem i szlachetnym na tle innych obrazów.
No. Tylko jak to brzmi, nie? Że mamy przebaczać tak, jak nam przebaczono.
Brzmi prosto.
<laughs> No dobra, no dobra.
Brzmi prosto. Przebacz. Tylko że życie pokazuje, że są bardzo trudne momenty. No.
No tylko, że tam jest powiedziane przebacz tak, jak tobie przebaczono.
Tak. Tak.
A to <laughs> nie brzmi nawet, powiem ci, aż tak prosto.
Właśnie dlatego to jest, podziwiam to w Bogu, że On nie mówi po prostu zrób coś, tylko popatrz na mnie, jak ja to robię, po prostu naśladuj. Bo to jest mistrzem w tym, jak traktuje człowieka, nie? I rzuca olbrzymie wyzwanie przed ludzi. Przeczytać?
Tak, który fragment?
Mateusz 5:44 do 45. Mateusz 5:44 do 45. Ja wam natomiast mówię, kochajcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak czyniąc, zachowujecie się jak przystało na dzieci waszego Ojca w niebie. On sprawia, że słońce wschodzi nad złymi i dobrymi, a deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. I tu jest użyte to słowo agape, nie? Jakby tą doskonałą Bożą miłością kochajcie tych waszych nieprzyjaciół.
Gdybyśmy z tego mieli wyciągnąć jakiś wniosek o przebaczeniu, to moglibyśmy powiedzieć, że Bóg działa w ten sam sposób dla sprawiedliwych i niesprawiedliwych, więc przebaczenie, również nasze przebaczenie, nie powinno być zależne od postawy człowieka.
Mhm.
W tym sensie, że my nie musimy czekać z przebaczeniem, aż ktoś o przebaczenie poprosi. Nie musimy czekać z przebaczeniem aż do momentu, kiedy ktoś przestanie robić złe rzeczy.
Ktoś zrozumie, że to było złe i ci by dotknęło.
Tak, przebaczenie nie jest tylko dla tych, którzy już się poprawili. W sensie, przebaczenie jest też trochę dla nas, nie?
No tak.
<laughs> Ale nie musimy z nim czekać. A to jest ciekawe, bo ja jako człowiek Chciałbym tej zmiany, żeby przebaczyć.
Traktujemy to jako warunek.
No.
Oczekujemy tego. Wtedy jest trudno, ale jest o wiele łatwiej, nie? Jest właśnie też inny fragment w Rzymian 5:8. Bóg natomiast daje dowód swojej miłości do nas przez to, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Dwa wnioski, które z tego wersetu wypływają, że Boża miłość nie jest reakcją na poprawę, to właśnie ona ją inicjuje.
Mhm.
Nie ma innego rozwiązania. Człowiek nie umie dostrzegać zła, póki nie zderzy się z Bożą miłością. I drugi wniosek, miłość Boża nie cofa się w obliczu grzechu. Właśnie ona po to przyszła. I to brzmi pięknie, ale kiedy myślimy sobie o tej Bożej postawie jako tych, którzy mają naśladować Boga, to wykracza praktycznie poza naszą możliwość nieobłudnej reakcji.
Mhm.
<laughs> Bo można coś zrobić, bo ktoś patrzy, bo wypada, bo chcemy coś udowodnić. Natomiast tak wewnętrznie z tym się pogodzić, to jest tylko Boży cud. I wydaje się, że to odbywa się tylko, ten fragment, który ty wcześniej zacytowałeś, że chyba tylko dlatego, że nam wybaczono i świadomość tego przebaczenia, doświadczenie tego przebaczenia czyni człowieka zdolnym, żeby przyjąć taką właśnie postawę.
Wydaje mi się, że mi to pomaga. Tak w praktyce mi to pomaga. Pamiętanie, że mi przebaczono.
Mhm.
I zaczynając od ludzkiego przebaczenia, że ktoś mi przebaczył, to moja relacja jest w dużej mierze, nie wiem czy w dużej mierze, ale w każdym razie jest związana z tym przebaczeniem. Zawsze będzie. Ale tak samo jest z Bogiem, bo jak widzę ludzi, którzy robią rzeczy, które są trudne, które sprawiają cierpienie, które wymagają tego, by im przebaczyć, to rozumiem, że oni nie różnią się w zasadzie ode mnie. Więc jeśli mi w takich warunkach, w takich okolicznościach Bóg przebaczył, to w zasadzie oni po prostu są w jakimś, jakoś można tak pewnie powiedzieć, że są w tym miejscu, w którym ja byłem i skoro mnie potraktowano w taki sposób, że otwarto przede mną te drzwi przebaczenia, to ja chcę przed nimi też otworzyć te drzwi przebaczenia, bo myślę, że dobroć Boża, która objawia się wtedy przeze mnie, ludzi prowadzi do zmiany.
Mhm. Mhm. Właśnie, jeśli mogę, przypomniał mi się taki psalm, który kiedyś zrobił na mnie wrażenie i poczułem się bardzo kochany. To psalm, gdzie... Psalm bądź chyba do Jeremiasza było to powiedziane, że już w łonie matki ja ciebie utkałem, po imieniu, nie?
Mhm.
Jakby tam, to chyba było i do Jeremiasza powiedziane, i to w proroctwie Jeremiasza też do tego króla greckiego, nie? Jakby, ale sam fakt, że Bóg jest przy naszych narodzinach, to niezależnie od tego, czy nasi rodzice, wydaje im się, że to było przez przypadek, czy nawet z gwałtu, dla Boga nie ma to znaczenia, bo On był przy tym, tkał i On nadaje wartość temu człowiekowi, niezależnie od sytuacji, jakiej by się urodził, od świadomości, nieświadomości rodziców, ich wyboru.
Mhm.
Jakby Bóg stoi i nadaje wartość każdemu narodzeniu i dlatego Bóg od samego początku buduje wartość człowieka, a właściwa wartość, właśnie Ewangelia uczy, że prawdziwa miłość kocha siebie.
Mhm.
W sensie człowiek umie kochać siebie, a przez to umie kochać innych, nie? I właśnie dlatego ktoś czasem może, właśnie ty powiedziałeś, zanim zaczęliśmy nagrywać, <laughs> że gdyby ktoś tu był i nas obrażał, to moglibyśmy mieć różny stosunek do tego, w sensie jeden z nas mógłby bardziej ucierpieć, drugi mniej, nie? Właśnie wydaje się, że dużo zależy od tej wartości, którą w sobie widzimy i miłości, którą od Boga nabraliśmy do siebie, nie?
Mhm.
Może nas coś ranić albo nie i przejść obok tej krzywdy lżej bądź mocniej, nie?
Mhm. Ale to też jest tak, że jak my możemy różnie podchodzić do przebaczenia, ale myślę, że wcześniej zacytowałem taki tekst, że dobroć Boża do upamiętania prowadzi i że myślę, że jeżeli ja komuś przebaczę, to to może w jakiś sposób objawi komuś Boga i ten człowiek się zmieni, nie?
Mhm.
Ale w gruncie rzeczy wydaje mi się, że przebaczenie nie jest po to, by ktoś się zmienił. Ono może tak zadziałać, tylko nie taki jest jego cel, bo tak, bo przebaczenie jest, wydaje mi się, bardziej do mnie, ale nawet wydaje mi się, że ja bym nie umiał odpowiedzieć na pytanie, dlaczego przebaczam.
Mhm, tak. Taki skutek uboczny. Mhm.
Bo jasne, mógłbym to przekalkulować i powiedzieć, nie wiem, bardziej się opłaca, albo Bóg powiedział, albo nie wiem, ale jaka...
Bo schły kości moje.
<laughs> No ale pomyśl, jaka wartość byłaby w przebaczeniu, w którym ja przychodzę do ciebie i mówię, w modlitwie Ojcze Nasz jest powiedziane, że muszę ci przebaczyć, bo jak nie, to Bóg mi nie przebaczy, więc wybaczam ci.
No tak. Mhm.
Fajnie, że tekst nas mobilizuje, bo to ma znaczenie, tylko sam akt przebaczenia jest jakimś cudem wynikającym z Bożego działania w człowieku, bo w zasadzie to inaczej się nie może wydarzyć za bardzo.
I też wydaje mi się, że przebaczenie ma wiele korzyści wpływu na nasze ciało, ciśnienia tętniczego, <laughs> dobrego snu i wrzodów żołądka unikniemy i różnych innych rzeczy. Natomiast to chyba nie jest dobra motywacja. <laughs> Może to kogoś zmotywuje, natomiast to nie jest żadna motywacja. W sensie
Ja nie wiem, czy tak bym to wyraził, ale myślę sobie tak, że taka motywacja po prostu nie za bardzo może zadziałać.
tak.
Przebaczę ci, żeby nie mieć wrzodów? Jakby rozumiesz, nie?
Ona nie ma mocy w sobie.
Tak.
To co moglibyśmy powiedzieć, że Niektórzy wypowiadają słowa, a niektórzy wypowiadają je z mocą.
Mhm.
Jezus zawsze mówił i jemu towarzyszyła moc, dlatego że no, jedno z rzeczy, bo on tak żył, bo on miał właściwą motywację, właściwa miłość za tym stała i postawa i to nadawało temu ton i moc, nie?
Mhm.
A nie po prostu słowa wybaczam ci, nie? To tak jak się czasem dzieci, które się popchną czy pobiją, przeproś, przepraszam. <laughs> Okej. W jakiś sposób uczymy, ale czy to było szczere, czy to komukolwiek było do czegoś potrzebne? Ale jakby nie mówię, że to jest złe, bo uczyć trzeba. Natomiast w dorosłym życiu
Ale jest coś takiego, też bym tego nie chciał wyrzucić do kosza, wiesz, bo jest coś takiego, że przebaczenie bywa bardzo trudne i te gesty, które komunikują przebaczenie, one mogą pomóc odpuścić pewne rzeczy.
no tak, zgadzam się.
Więc co chcę przez to powiedzieć? Że jak czasem na sercu ciężko i człowiek nie może sobie poradzić z tym ciężarem, tak, i to jest w porządku, to jest w porządku.
To robi jakieś kroki w tą stronę. Tak, jasne.
I nie chciałem, żeby to zabrzmiało tak, że to tylko te wewnętrzne rzeczy są ważne, ale rzeczywiście chyba dla mnie przebaczenie musi pozostać w takiej kategorii Bożego cudu, szczególnie gdy dotyczy to naprawdę trudnych rzeczy. I czasem mówi się o przebaczeniu jako o formie zapomnienia. Ja nie mam perspektywy zapomnienia, że umysł nie pamięta, tylko że jeżeli coś, co wyrządzało ci krzywdę, z czasem mniej boli, przez to, że człowiek przebaczył, czas też leczy rany, nie? Ale przez to, że człowiek przebaczył, to jest niesamowite. To jest cud i ten cud jest dla ciebie, nie? Bo to ciebie mniej boli. Pewnie teraz znowu jest 10 innych historii, które trzeba byłoby skrajnych przytoczyć, gdzie boli dalej, ale w samej zasadzie to działa tak.
Tak, więc podsumowując, wydaje się, że patrząc na te kilka wersetów, nie ma innej drogi dla chrześcijanina, jak przebaczyć. I to nie znaczy, że trzeba już i w tym momencie, to jest, im większa krzywda, tym pewnie ten proces jest dłuższy, trudniejszy, ale nie ma innej drogi. W sensie nie ma innego kierunku. I to jest jedyna słuszna rzecz. I nie tylko dlatego, że bo nam ojciec nie przebaczy, tylko że taki charakter ma Bóg i my jakby obcując z tym Bogiem, przenika nas jego charakter i ten kierunek obieramy, nie?
I chyba fajnym byłoby właśnie to, co powiedziałeś, żeby użyć tego w taki sposób, że jak trudno nam przebaczyć, to żeby rzeczywiście myśleć o Bogu, który przebacza.
Mhm.
Bo i nawet niekoniecznie, żeby sobie to wyrzucać, że nie umiemy, bo czasem naprawdę trudno przeskoczyć rzeczy, ale myślę, że ten przykład Boga, który przebacza i również przebacza nam, jest, albo przynajmniej może być motywacją, albo jakąś inspiracją, żebyśmy my te kroki powoli robili do przodu.
Mhm. Mhm.
W takiej mikroskali ja wiele razy tego doświadczyłem, kiedy mieliśmy z Marianką, z moją żoną różnicę zdań. To myślenie o Bogu i o Jego miłości napełnia taką miłością, że przychodzisz do drugiej osoby i zależy, czy jest twoja wina, czy nie. Przecież przeprosić, no zawsze coś tam się znajdzie. <laughs> I ta postawa otwiera drugie serce, nie? Ja nie mówię o jakichś wielkich krzywdach, bo ja takich nie doświadczyłem. Nigdy nie byłem w obozie, nigdy nie katował, nie nastawał na moje życie, nie próbował ani latami, ani wielkimi krzywdami mnie chłostać. Ale <laughs> nie wiem jak was, ale większość z nas myślę, że zderza się właśnie z takimi codziennymi, drobnymi niezrozumieniem, czy jakąś formą właśnie złego zrozumienia, czy narzekania, czy oskarżeń i tak dalej. Tak czy siak, właściwe zrozumienie miłości Bożej do mnie pomaga przejść to i zachować właściwą postawę.
Mhm. Jakimś takim wyważeniem chyba jest popatrzenie na przebaczenie jako na coś, co nie występuje w próżni. Jest wiele innych rzeczy, które dzieją się w naszej głowie, które wpływają na nasz sposób myślenia o ludziach, o pewnych zjawiskach. I to, że dzieje się jakaś krzywda i my chcemy, żeby ona przestała się dziać, to jest wynikiem jakiegoś poczucia sprawiedliwości, jakiejś chęci zmiany, jakiegoś pragnienia życia w lepszym świecie i to wszystko jest sensowne i dobre, tylko że w jakimś sensie jest trochę niezależne od przebaczenia. Jest jakby troszkę obok, to znaczy ja mogę przebaczyć, nie chcąc, by rzeczy się powtarzały.
Mhm. No tak.
I to nie jest, to, że nie chcesz, by rzeczy się powtarzały, nie jest dowodem na brak przebaczenia. To jest po prostu inny element Ewangelii.
Jest gdzieś taki fragment chyba w listach Jana, gdzie jeśli nienawidzisz swojego brata, to ślepy jesteś, nie wiesz dokąd idziesz. Tak skracając ten fragment, tam gdzieś jest jeszcze o Bogu wtrącenie.
Okej.
Ja sobie kiedyś odebrałem ten fragment. Jeśli nienawiść, złość, jakieś negatywne nastawienie do drugiej osoby jest w moim umyśle, to ja mam zaburzone, obiektywne spojrzenie i teraz jak ja mam rozwiązywać różnego rodzaju problemy i zaprowadzać sprawiedliwość, jeśli sam w sobie mam kłębek negatywnych emocji i jestem ślepy, to mnie oślepia i nie umiem tego dostrzec.
Mhm.
Więc chyba jedyną słuszną rzeczą jest przebaczyć, ułożyć się z tym, pokochać, pomodlić się za nieprzyjaciół i tych, którzy nas prześladują, a dopiero wtedy próbować zaprowadzać Bożą sprawiedliwość. No i chyba są takie momenty, kiedy człowiek nie ma nic do robienia. I na przykład w Księdze Apokalipsy jest taki moment, kiedy krew wokół ołtarza wszystkich męczenników woła: do kiedyż, Boże?
I wiele męczenników, ich jedyną nadzieją na sprawiedliwość była nie to, że kiedyś zaprowadzą, zbierzemy się w kupę, zorganizujemy i postawimy na swoim, tylko oczekiwanie Boże, ja przebaczyłem, a ty napraw krzywdę.
Mhm. Mhm.
Ty przemień, zorganizuj, nie? Żeby więcej nie było takich.
Mi się też bardzo podoba to, jak przedstawiane jest przebaczenie z perspektywy Boga, że jeżeli coś zrobimy nie tak, żebyśmy do Niego przyszli, Mu powiedzieli i On nam odpuści, nie?
Mhm.
I to ta perspektywa przychodzenia jest fajna, bo nigdy nie będzie tak, że my wszystko zapamiętamy, co źle zrobiliśmy, że nie wiem, w pewnym momencie wszystkie wymieniłem Bogu rzeczy.
Mhm.
To nie o to chodzi nawet, nie? Tylko właśnie to...
Chociaż Jan Wesley tak robił.
Tak myślisz, że wszystko zapamiętał?
W sensie on każdy dzień notował w notesie wszystko, co źle zrobił i na wieczór przepraszał Boga.
Przez całe dzieciństwo wszystko zapamiętał, myślisz?
No nie, no tak, od któregoś pewnie dość młody, no to rozumiem.
No, ale ja to chcę powiedzieć, że my bardziej mamy do czynienia z Bogiem, który stara się zakomunikować coś takiego, że to przebaczenie, ono jest jakimś elementem tych odnowy relacji.
Jakby. Mhm.
Wiadomo, że w momencie krzywdy czasem z jakimiś ludźmi nigdy nie będziemy mieli relacji, bo jakby różnie może być, nie? Ale to jest taka fajna wizja. I dlatego w Kościele mi się to bardzo podoba, bo w Kościele działa to tak, że Bóg zabezpieczył nas najbardziej jak się da. Po pierwsze, kazał nam się kochać. <laughs> I to jest takie, no kochaj go. No dobrze, no to i próbujemy, nie?
Tak.
I Bóg, Duch Święty przez nas tam uczy nas, zmienia. Ale jak kochasz drugą osobę, to zazwyczaj jesteś bardziej tolerancyjny na jakieś takie niedociągnięcia, coś tam się dzieje, nie?
Tak. Mega. Tak.
Z drugiej strony, jak kochasz osobę, to nie chcesz jej krzywdzić. Może się zdarzy, ale nie chcesz tego robić, więc krzywdy jest jak najmniej się da, a jeszcze Bóg mówi, dobra, to przebaczajcie, nie? I to jest takie,
A jeszcze kiedy kochasz, to jesteś jeszcze bardziej szczery.
no, to ma sens.
Nie stosujesz politycznych zabiegów, doboru słów, żeby... Tylko rozmawiacie i bo wiesz, że ta druga osoba też stara się zrozumieć, nie?
Mm.
Jakby ta relacja jest... Właśnie to uczucie sprawia, że to naprawdę jest, naprawia się. To jest naprawdę niesamowita zmiana, no.
Mm. Mm.
Tak jeszcze przebaczyć, no.
No i dlatego o przebaczeniu, choć przebaczenie bywa decyzją jakąś, którą trzeba podjąć i jakimiś krokami, które trzeba poczynić.
Mhm. Czasem niezależnie od emocji.
O tak, <laughs> to myślę, że to jest po prostu jakiś taki kierunek życia, taki styl życia, jeśli tak można powiedzieć. Takie podążanie po prostu za Jezusem, ucząc się robić rzeczy niemożliwych dla człowieka. I to jest właśnie to, co To dochodzi do takich granic, które przestają być możliwe dla ludzi, w których Bóg tego nie zrobi. Bo przebaczenie tego, że dziecko komuś wzięło jakąś tam, nie wiem, łopatkę, <laughs> są jakieś drobne rzeczy, które można jakoś tak odpuścić, ale w pewnym momencie krzywda może dojść do takiego poziomu, że w moim światopoglądzie przebaczenie takich krzywd może być jedynie wynikiem Bożego cudu.
Właśnie ja się zastanawiam nad czymś takim i wybacz, że wrócę do tego tematu. Zastanawiam się wbrew emocjom. Natomiast zastanawiam się nad faktem, czy mówiliśmy, że tak może być, natomiast wydaje mi się, że wbrew emocjom ja nie mówię przepraszam do ciebie, tylko mówię do Boga. Boże, moje, nie umiem przebaczyć, jest mi trudno przebaczyć. Dlatego spraw, żebym przebaczył, napełnij mnie tą miłością, nie? I do drugiego człowieka lepiej jest iść w momencie, kiedy już są inne emocje. W sensie to chyba jest właśnie to działanie wbrew emocji, decyzyjne jest w kierunku do Boga, a żeby On napełnił mnie właściwą postawą i emocjami, a wtedy drugiemu człowiekowi ja już przychodzę jakby przepracowany z tym w odpowiedniej. Oczywiście no nie zawsze tak się uda, bo czasem coś się zdarzy i to jakby teraz jest moment, gdzie się trzeba dogadać, nie? Kiedy jeszcze te emocje są rozburzone. Natomiast zawsze chyba, w sensie wydaje mi się, że Bożym celem jest nie chodzenie w takiej świadomości, tak, ja przeprosiłem, ale gdzieś to nas tam męczy, nie? Tylko właśnie po to mamy dostęp do Boga, żeby On nam pomógł się ułożyć z tym, jakby przepracować to i czuć się z tym komfortowo, nie? Żeby na nowo zagościł ten pokój, który Bóg nam chce dać. I wydaje mi się, że to jest zakończony proces przebaczenia. Ułożyć się z tym, czuć się z tym w porządku. Nawet jeżeli pamiętamy tą krzywdę, tak, to z tą Bożą łaską, z tym Bożym balsamem, to jest chyba najlepsze.
Chciałbym, jeśli mogę, na podsumowanie odnieść się do historii z księgi Ezechiela w 16 rozdziale. Jest tragiczna historia. Tam jest Kościół przedstawiony, naród izraelski, jako kobieta, która tragicznie się zachowuje. Zdradza swojego męża na każdym kroku. Tam jest to opisane w taki bardzo mocny sposób, taki, że jak się to czyta, to to rodzi obrzydzenie. I na końcu tej całej historii, 16 rozdziału, spodziewa się czytelnik, że ten mąż, którym jest Bóg w tym obrazie, po prostu się jej pozbędzie, no bo jak? A rozdział kończy się tak. I wspomnisz o swoim postępowaniu i zawstydzisz się, gdy wezmę twoje siostry, zarówno starsze, jak i młodsze od ciebie, i dam ci je za córki, lecz nie na mocy przymierza z tobą, i odnowię moje przymierze z tobą i poznasz, że ja jestem Pan, abyś pamiętała i wstydziła się i już nigdy nie otworzyła ust swoich ze wstydu, gdy ci przebaczę wszystko, co uczyniłaś, mówi Wszechmocny Pan. I to jest To przebaczenie jest bardzo w takich jaskrawych słowach wyrażone, ale mimo wszystko to jest przebaczenie rzeczy, które są obrzydliwe i Bóg mówi to w taki sposób: ja ci przebaczę wszystko i to, że ty będziesz pamiętać to, że ci przebaczono, to wpłynie na to, jak będziesz dalej funkcjonować, jak będziesz dalej żyć. Nawet będziesz się wstydzić, a jednak ja ci przebaczę wszystko. I ja chciałbym, nawet jeśli nie umiem zdefiniować dobrze przebaczenia albo odnaleźć się we wszystkich życiowych sytuacjach, ja chciałbym umieć po prostu przebaczać tak, jak Bóg przebacza. I myślę, że Bóg to we mnie robi, że uczy mnie tego. I staram się mieć taki pokój, że na tej drodze będę w stanie dzięki niemu sprostać tym potrzebom przebaczania, gdy znowu kolejne będą takie okoliczności.
Mhm. Żeby kogoś zawstydzić. <laughs> I żeby ktoś z tym wstydem.
<laughs> To brzmi jak dokładne zaprzeczenie.
Tak jak Paweł, który na zło dobrem węgle rozżarzone kładł na głowę. Nie, ale właśnie to jest to, że właśnie ta Boży charakter i Boże przebaczenie, ono po prostu, jak to się mówi, wstrząsa.
Pali.
Tak.
No.
I sprawia, że mówimy, wow, co za miłość, która pokonuje taką krzywdę. I to inspiruje, to ja chcę odpowiedzieć tym samym, nie?
No to co? Czujemy, że nie daliśmy zbyt wielu odpowiedzi. Niemniej myślę, że nawet zwykłe rozmawianie o przebaczeniu jest wartościowe dla jakiegoś takiego czy inspirowania, czy pojmowania głębiej tych rzeczy. Pomodlimy się, co? Poprowadzisz nas w modlitwie?
Panie Boże, dziękuję Ci, że mogliśmy dotknąć rąbku charakteru Twojego. I dziękuję Ci, że z niego płynie takie piękno Twojej miłości, Twojego ciepła, Twojej troski, że Ty umiesz przebaczyć, Ty umiesz pogodzić się wewnątrz z różnymi, Boże, emocjami i żeby człowiekowi dać to, co najlepsze, to, co go zmieni, to, co zawstydzi, to, co rozpali w nim miłość. Boże, dziękuję Ci za Twój charakter, że jesteś potężny, że posiadasz moc i władzę i że nie jesteś despotą, ale w całej tej Twoich możliwościach jesteś dobry. Boże, jak to dobrze o tym wiedzieć i takiego Boga znać. Boże, jako Twój lud, wszyscy ci, którzy słuchają, Proszę, naucz nas odpowiedzieć dla Ciebie tym samym i być dla siebie nawzajem jako ludzie, odpowiadać Twoim charakterem. Boże, niech Kościół, niech chrześcijaństwo zabłyśnie tym złotem, tym pięknem, tą wartością, którą dałeś, tak jak chciałbyś, żeby ten Kościół wyglądał. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen. Przyjaciele, dziękujemy wam bardzo, że byliście z nami w tym odcinku. No i co? Życzymy wspaniałego życia pełnego przebaczenia. <laughs> Trzymajcie się. Hej.
Miłego dnia.